piątego maja, chciałem powiedzieć kwietnia. <laughs> Ach, tak wiele osób znam, które też obserwują ten zawrotnie przyspieszony czas. O, ten względnie zawrotnie przyspieszony czas. Ale po prostu rzeczywiście coś się dzieje. No to piątego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. A ja powrócona do domku wczoraj późnym wieczorem. A dzisiaj już celebruję mój dzień domowy. Uprzątam, piorę, wieszam, gotuję i cieszę się, <laughs> że jestem w domku. Niesamowicie, jak można przez dziesięć dni naprzeżywać się takich różnych różności. A obserwacje na łonie rodziny, moich dzieci, moich wnucząt, a wywołały następującą refleksję. A wszystko jest i tak, jak ma być. No, na pewno by się ktoś ze mną tu posprzeczał, że człowiek jest kowalem swojego szczęścia, że właściwie na wszystko ma wpływ, że właściwie to kształtuje swoją rzeczywistość, no, swoimi myślami, czynami i tak dalej, słowami również. No i może, oczywiście, w wielkim procencie tak właśnie jest. Ale <laughs> można czasami przeżyć takie zawirowanie w ciągu paru godzin, że wszystkie te praktyki i teorie biorą w łeb. A wszystko jest i tak, jak ma być. A my możemy się tylko, a my możemy się tylko temu przyglądać, poddawać analizie i zastanawiać, co dobrego płynie dla mnie z tego faktu, że zakotłowało się tak, a nie inaczej. No można tak się zastanawiać, ale przecież są i tacy wśród nas, którzy będą upatrywali w tym tylko tragedii swoich życiowych. A przecież nie musi tak być. A wszystko jest i tak, jak ma być.
Wystarczy popatrzeć tego. Wystarczy popatrzeć tego. Wystarczy popatrzeć na to, choćby z maleńkiego dystansu. Kilku godzin, a jak się uda, to kilku dni, a może kilku lat. Wtedy okazuje się, że tak naprawdę te kłody rzucane nam pod nogi nie były ani przypadkowe, ani bezsensowne. A wszystko jest i tak, jak ma być. No nie chcę powiedzieć, w górze tam jest zapisane, a tu przeznaczenie, a tu to, a tu tamto. Można mieć wyobrażenie o tym wszystkim oczywiście takie albo inne. W takim momencie takie, a w innym momencie inne. <laughs> Ale tak naprawdę to jest niesamowite, że można wszystko dobrze uplanować, można wszystko dobrze rozważyć, wszystko powiedzieć, zastanawiając się oczywiście, żeby miało sens, żeby było dobrze powiedziane, a potem trach bach, okazuje się, że wszystko się odwraca. I nagle głębokie przekonanie na taki czy inny temat, a bierze w łeb. I już myślimy inaczej. O, nie wiem, ale doświadczyłam tego przez ostatnie czterdzieści osiem godzin i o, cieszę się dzisiaj tym popołudniem wolnym od intensywnego analizowania, myślenia, rozważania. O, porządki domowe to jest cudowny wynalazek. Naprawdę. Cudowny wynalazek. Bo można trochę zająć ręce. Wtedy, kiedy trochę boli serce, <laughs> można zająć ręce, zająć myśli. No, odsunąć je do jasnej anielki gdzieś tam dalej. Bo i tak wszystko jest i tak, jak ma być. To oznaczałoby, że na nic nie mamy wpływu? Czy to się dzieje wszystko bez naszej woli, bez naszego udziału? Gdzieś tam się dzieje, my tu, a to dzianie się gdzieś tam. Nie, nie, nie.
Ale niekiedy wydarzenia sprawiają takie wrażenie, jakbyśmy na nic nie mieli wpływu. No, ale mamy wpływ na to, że możemy podziwiać tę cudowną zieleń, która tak bardzo się zmieniła przez te dziesięć dni mojej nieobecności tu. Chłodek jaki był, taki jest. Chociaż wyruszając w podróż, hmm, miałam wrażenie, że idzie lato. Było cieplutko. O, jak wylądowałam w Irlandii. Proszę państwa, zero stopni. No nie, no para szła z pyska, że tak powiem. <laughs> Szok dla organizmu, ja nie mogę. I teraz troszkę odwrotnie. Wczoraj było tam tak zimno, po jakimś tam ociepleniu. No, a przyjeżdżam tutaj, wczoraj miły wieczór, tak jakoś cieplutko, nawet nie było zbyt zimno. Ale dzisiaj chłodny dzionek. No i wszystko, co na temat pogody miałam do powiedzenia, to powiedziałam. No bo i cóż, po tej małej przerwie od moich leśnych filmików na moim kanałku prawie nic się nie dzieje. To postanowiłam wyruszyć wieczorową porą, posłuchać, jak ptaszki układają się do snu. Radośnie. A wszystko jest i tak, jak ma być. A my upatrujmy tylko w tym, jak ma być. Radości, spokoju, szczęścia. Bo, powtórzę to, zacytuję, od nadmiaru szczęścia nie można się uzależnić. Ha, ha, ha. A tak właśnie. A szczęście pomnażane, jeśli dzielimy je z kimś, a dzielimy, dzielimy je z kimś, to ono się pomnaża. Hmm, wszyscy to wiedzą, wszyscy to wiedzą. No to tym optymistycznym akcentem. A wszystko jest i tak, jak ma być. Ufać tylko należy, że to ma być. Będzie dobre. Pięknego, radosnego, spokojnego wieczoru i jeszcze lepszej nocy. Z taką myślą, że jak się coś zakotłuje i zawiruje, to może dlatego, że tak jest lepiej.